Właśnie już jedziemy znowu, ale tym razem do basenu.
I co jeszcze oglądać?
Sępy!
Sępy. W Gambii jest jeden z niewielu krajów, gdzie atrakcją jest karmienie sępów. I może nam się uda zdążyć na karmienie. Przepraszam, <laughs> odbiło mi się. <laughs> Jadłem śniadanie przed chwilą. No, jedziemy, nie?
Tak. Tak.
No, koniec z wywiadami na razie i gadaniem, przynajmniej chwilowo. I w końcu jestem w tytułowym miejscu, czyli Senegambia. Senegambia, The Strip, najbardziej turystyczne miejsce w Gambii. Tu są restauracje, bary, znane hotele. I generalnie w normalnym sezonie turystycznym tu jest pełno białych. Teraz sezon turystyczny nie jest normalny, już drugi raz z rzędu, to jest straszne. Eee, nadal jest tu trochę białych, ale nie tyle. Tu jest, nie widać tak, wiecie, wejścia są mało y, okazałe. Tam jest hotel Senegambia za tymi samochodami, a tu hotel Kairaba. My weszliśmy teraz do hotelu Senegambia i będziemy oglądać sępy, o ile tam będą te sępy. A za chwilę pójdziemy do Kairaba obok na basen, bo jest zdecydowanie taniej. No mów.
No, już idziemy. Tak, tak, do góry.
Coś sępów nie ma. jedenasta dwadzieścia i nadal ich nie ma. Zobaczymy. My jesteśmy tu w środku w hotelu Senegambia Beach. Jeden z najbardziej znanych.
No,
No tutaj jeden sęp lata, drugi to nie, to drugie to nie sęp. A patrzcie, Marysia zauważyła, tam na tej palmie środkowej są takie, takie coś. I to, nie wiem jak to po polsku nazwać, to nie są kokosy. Palmy kokosowe mają inne liście, mają liście tego kształtu jak te dwie po prawej i po lewej stronie. Choć to też nie są kokosowe palmy. No i tyle, a tamto to są, one mają taki żel w środku, te, te, te kulki.
Tu śmieci.
No niestety coś tam te sępy nie chciały przylecieć. Pół godziny czekaliśmy, zwinęliśmy się, jesteśmy w sąsiednim hotelu Kairaba. Idziemy na basen. Nie, Marysia? A co tu jest za pomnik, powiedz?
Um, czego?
No mów.
Słonia?
I co on robi?
Um, nie wiem.
Marysia mówi, że on w trąbą wodę puszcza. Nie wiadomo, może tak. Nie chcę chodzić, nie mam sticka, więc yy, no. Sobie chodzę.
Dzieciaki, byłyście kiedyś na tak pustym basenie?
Nie?
Niko, nikt nie pływa.
Ale to dla dzieci.
Nie, popatrz. Tutaj jest dla dzieci, tu jest płytko, a tu jest bardzo głęboko.
Gdzie?
Z drugiej strony. Tu jest płytko, gdzie pokazuję teraz.
Której? Nie wygląda na bardzo głęboko.
A tu jest głęboko. No i co, dzieciaki? Podoba się? W końcu, nie? Tyle byłyście w tropikalnym kraju, nawet na basenie nie byłyście, biedactwa. No i co, podoba się? Smutny, naprawdę widok, kurczę, taki piękny hotel. Zero ludzi. Wszystko przez ten srowit. No ja, ja generalnie nigdy nie zaprzeczam, że to jest straszna choroba i tak dalej, ale teraz, patrząc na to wszystko, co tu się dzieje, to śmiem wątpić, że te wszystkie regulacje tak naprawdę nam pomogły. Przecież tutaj mnóstwo ludzi potraciło biznesy i tak dalej, a ile ludzi i tak umarło na COVID? Nie wiem, czy o tyle więcej, no, trudno mi mówić, ja mówię, nie chcę tu nikogo podburzać, ale to jest naprawdę tragiczny widok, co tu się dzieje. Dwa sezony smutku i rozpaczy. Jest jeszcze z nami Sona i Baby Fatu, ale się nie kąpią. No nic, nie zmusimy. Tam duże szachy, Marysia chciała zagrać. Jak czas pozwoli, zagramy. Bardzo fajny basen. Tu jest taki brodzik, a z drugiej strony jest w miarę głęboko, metr sześćdziesiąt, czyli nawet skakać sobie można. No i nikogo nie ma. Tabliczka mówi, że pływamy na własne ryzyko. Nie ma ratownika, czerwona flaga, zakaz kąpieli. Idźcie.
A,
Idźcie, Wunia. No idźcie, Wunia. I z super hotelu wychodzicie sobie na plażę, a waszym oko, oczom ukazują się głazy. Niestety, w najbardziej znanej części tutaj y, Gambii turystycznej, w Senegambii, plaża jest najgorsza. Po prostu hotele są zbyt wysunięte w morze i musieli tutaj y, zrobić te głazy, żeby nie podmyło hoteli. Tam, gdzie byliśmy w Brufut, jest o wiele ładniej. To w oddali widać tam, jakbyście poszli. Także zawsze się zastanówcie, czy chcecie mieć super plażę pod hotelem, czy super hotel.
Teraz pan ma relaks.
Pan jak?
Ja generalnie nie ten, nie lubię, nie lubię plażo-, plażować i leżeć na słońcu, ale od czasu do czasu przynajmniej przyschnąć na leza-, leżaczku nie zaszkodzi. No naprawdę dobry dzisiaj był wybór, żeby się wybrać na ten basenik. Dzieciaki się wykąpały, ja się wykąpałem, popływałem. Teraz chwila wyschnięcia i wracamy do domu na obiad, bo tutaj obiad około pięćset dalasi, a że nas jest kilka osób, to no jednak wolimy w domu zjeść.
Wziął.
Wspomnienie miłych czasów. Niestety, jak widzicie, czas się zatrzymał. Szkoda. Zobaczycie. Idziemy stare ślady zobaczyć. Powrót do korzeni. Zamia-, zanim Sona mnie poznała, to jest miejsce, w którym jedno z jej miejsc pracy, tu pracowała.
Ja już working?
Tak, mama tu pracowała. Idziemy w odwiedziny. Tak jak wszystkie restauracje, niestety klientów mało.